Dużo odpowiedzi było takich, że były te litery rozdzielone ze sobą. A jeżeli mamy tutaj optionala, to map działa tak naprawdę tak jak i flat i zwraca nam to w całości jako jeden, jako jeden string. No i to tak naprawdę chyba odpowiada na to pytanie, bo wtedy mamy już title A B C, przed nim mamy podkreślnik, za nim mamy podkreślnik i za nim mamy drugi podkreślnik z tego B, który jeszcze wychodzi. Była też wersja dużo gorsza tego pytania, bo gdyby usunąć <laughs> custom string convertible, to tak naprawdę byłaby odpowiedź test test. E, Bo jeżeli nie implementujemy tego Swiftowego protokołu, to wtedy Swift nie używa description, więc robi się wtedy bardzo nieładnie. Okej.
Czy macie jakieś pytania do tego? Albo nie zgadzacie się?
Dobra, to przejdziemy do drugiego może. To jest drugie. E, No i generalnie jeżeli mamy ten closure, który nie ma tu żadnych parametrów, to on już w tym momencie zastępuje to pizza jako pizza i wychodzi jak wychodzi. Czyli tak naprawdę to, że napisaliśmy pizzę tu niżej, to już nam nic nie zmienia, bo to już jest ta wartość z tego miejsca używana. No i to ostatnie, najgorsze chyba. Niestety autor wyszedł, więc się nie wytłumaczę. Eee, tak naprawdę trik jest głównie taki, że to will set i did set nie jest wykonywane w inicie. Więc te dwa wywołania odpadają. Pierwszy raz wywołuje się, jeżeli mamy tutaj ten, e, ten set robiony przez ten alias. No czyli pierwsze wywołanie jest, kiedy mamy C, a że mamy jeszcze will set, to sprintuje nam poprzednią wartość, czyli B. A czyli mamy B C i tak naprawdę to już rozwiązało problem, bo została tylko jedna odpowiedź, która pasuje.